RAMBO fascynuje mieszkańców Kępna, a zwłaszcza gości odwiedzających miasto. Nie chodzi o bohatera głośnego filmu, w którego rolę wcielił się Sylvester Stallone, a o kota, którego rozmiary sprawiły, że stał się pupilem. Królestwem kota jest kępiński rynek, to tam można spotkać popularnego RAMBO. Każdego ranka w porze śniadaniowej olbrzymich rozmiarów dachowiec przechadza się pod pobliskie sklepy i cukiernie, gdzie zawsze może liczyć na przychylność sklepikarzy. Co istotne, nie jest wymagający i wybredny. Robert Kaczor, pracownik miejscowego ratusza, zapewnia, że kot jest niesamowicie pracowity. To wręcz skarb miasta.
Znam kota RAMBO, to jest nasz, że tak powiem, sprzymierzeniec, który pracuje na naszym rynku kępińskim. Tutaj często go widujemy. A taki troszkę jak prawdziwy RAMBO wygląda, ale tutaj służy nam wszystkim bardzo serdecznie i za to trzeba mu chyba podziękować w jakiś sposób. Myślę, że jakiś sposób znajdziemy. No to jest, że tak powiem, górnolotnie w walce z deratyzacją najlepszy sposób, bo żadna chemia, żadne mechaniczne urządzenia nie zrobią tego, co nasz kochany RAMBO.
Czyli przynosi łowy, tak?
Oczywiście przynosi, układa nam tam pod drzewem. Od czasu do czasu spotykamy tam jego, że tak powiem, trofea. No, niektóre nawet bardzo znamienite.
Czy to prawda, że ptaki przez to prze, przestały przybywać tutaj, przesiadywać na e, płycie rynku?
No powiem szczerze, że te, nie spotkałem, żeby jeszcze na, na ptaki polował, ale myszy, szczury mogą się czuć zagrożone.
Nie brakuje opinii, że to RAMBO jest prawdziwym gospodarzem miasta i powinien zasiadać w ratuszu.
Jeżeli pilnuje porządku i czystości, nie mam nic przeciwko temu.
Ale nie widział go pan tutaj?
Nie wiem, czy to... Widziałem, widziałem go. Parę razy kota biegającego tu koło ratusza widziałem.
Ale może to nie jest kot, bo to jest gigantyczny samiec yy, tutaj z sierścią.
Nie, to, to, to zawsze z daleka, tak kątem oka pośpiechu, ale <laughs> tylko tyle, co mogę powiedzieć.
Ale nie jest prawdą, że jest zatrudniony przez burmistrza tutaj do wyłapywania yy, właśnie dzikich zwierząt.
Nic mi na ten temat, takiej umowy jeszcze w życiu nie podpisywałem.
Asystent burmistrza Krzysztof Godek twierdzi, że kot olbrzym budzi obawy dla miejscowych zwierząt gospodarczych.
Nie zdefiniowaliśmy go co prawda jako zagrożenie, ale jest przez nas doskonale znany. Ma swoją bazę gdzieś za ratuszem. Legenda głosi, że w okolicy giną kaczki i kury. Obawiamy się o symbol naszego miasta, czyli łabędzia. Niektórzy mówią również, że porwał labradora. Do dzisiaj nie udało się odnaleźć ani chipa, ani psa, co spowodowało nasze głębokie zaniepokojenie.
Kim jest zatem RAMBO? Zagadkę rozwiał znany miłośnik zwierząt Łukasz Kozica. Łukasz, okazuje się, że kot RAMBO wcale nie jest RAMBO.
Tak, dokładnie, panie Danielu. Kot RAMBO nie jest kotem RAMBO, tylko jest kotem Timonem, dokładnie.
A skąd, Łukasz, wiesz, że to właśnie Timona?
Tak, znam właścicielkę pana Timona, więc jest to na pewno wiarygodna informacja.
Pan Timon, tak?
Pan Timon, tak.
A pan Timon ma jakąś tam przeszłość taką bogatą, coś tego?
To by trzeba zapytać właściciela, opiekuna.
Z, ty opiekujesz się na co dzień zwierzętami, skąd takie gigantyczne rozmiary sierściucha?
Wydaje mi się, że z dobrej opieki po prostu i z dobrego żywienia.
Niestety, w całej historii jest też smutna informacja dla tych, którzy chcieliby, aby Timon został reproduktorem dla małych kociąt.
Obawiam się, że jest to niemożliwe, bo jest to kastrowany kot.
A, czyli nici z jakiegoś takiego tutaj wylęgu małych kociąt.
No niestety, nic nie będzie z tego.
Mhm. Często koty osiągają takie rozmiary?
Wydaje mi się, że rzadko.
Rzadko, tak?
Tak.
Należy się obawiać takich gigantycznych rozmiarów kota?
Wydaje mi się, że ten osobnik jest wyjątkowo przyjacielski i jego na pewno nie trzeba się obawiać.
Kto wie, jak dalej potoczą się losy kota giganta, ale jeżeli w takim tempie jak do tej pory zyskiwać będzie sympatię mieszkańców, to niewykluczone, że już wkrótce zasiądzie w ratuszu, a przynajmniej na fontannie. Może zastąpi łabędzia w herbie miasta, bo miejsce na portalach społecznościowych należy mu się już jak miska mleka.